I więc biorę pipetkę, Jezu, pipetkę. Cześć, witajcie w nowym filmie. Dzisiaj pokażę Wam moją poranną rutynę pielęgnacyjną przy użyciu tylko i wyłącznie produktów z marki The Ordinary. Jak wiecie, ja mam obsesję na punkcie tej marki. Tak więc, <laughs> koniec gadania, przejdźmy do filmu, ale zanim to zrobimy, oczywiście chciałam Was bardzo poprosić, żebyście subskrybowali ten kanał, żebyście lajkowali ten film, bo po prostu dzięki temu ten kanał może urosnąć i więcej osób może zobaczyć to wideo, jak i również inne wideo. A teraz już nie przedłużajmy i przejdźmy do filmu. Pierwszym krokiem, niezależnie od tego, czy jest to wieczór, czy jest to poranek, jest oczywiście wyczyszczenie naszej twarzy. Jeżeli chodzi o poranki, to nie musimy tutaj stosować oczywiście tego podwójnego mycia, czyli oleju, a później żelu, ponieważ, no wiadomo, w nocy nie mieliśmy na sobie ani SPF-u, ani podkładu, więc ta skóra nie potrzebuje aż tak dogłębnego mycia. Natomiast warto jest ją umyć, ponieważ w ciągu nocy ona jednak produkuje dużo oleju, dużo sebum, jak i również dotyka, wiecie, poduszek i innych rzeczy, więc po prostu warto jest ją wyczyścić. I ja do tego będę używać tego Squalane Cleanser z The Ordinary i powiem Wam, że jest to naprawdę dobry cleanser. Oczywiście jeżeli chodzi o wieczorną rutynę, no to musi być przed nim olej, ponieważ on nie jest aż tak dobry, wiecie, w zmywaniu makijażu. Natomiast w czyszczeniu naszej twarzy jest super, ja go bardzo lubię, szczególnie właśnie gdy gdzieś wyjeżdżam, ponieważ ta pojemność jest dosyć mała, jest to tylko 50 ml, więc jest po prostu łatwo go ze sobą wszędzie zabrać. Ma on bardzo fajną konsystencję i nie wysusza mojej twarzy, co jest bardzo, bardzo ważne, bo niektóre właśnie żele myjące strasznie mi tę twarz wysuszają. Tak jak widzicie, ja już tą twarz umyłam i nie jest ona przesuszona, ja nie czuję, że wiecie, że nie mogę ruszać policzkami ani nic takiego, jak to jest w przypadku niektórych żeli do mycia. I kolejnym krokiem w mojej pielęgnacji zazwyczaj byłby tonik. Natomiast jeżeli chodzi o firmę The Ordinary, to oni mają, z tego co ja wiem, jeżeli jest już coś nowego, to dajcie mi znać, mają tylko ten tonik z kwasem glikolowym. I ja czasami używam tego toniku, natomiast teraz w tym momencie go nie mam, bo po prostu oddałam go mojej mamie i go przy sobie nie mam. Ale jest to tonik, który raczej używamy wieczorem, aniżeli rano. Jeżeli macie skórę tłustą, skłonną do wyprysków i będziecie używać kremu z filtrem, to spokojnie możecie go użyć też rano. Natomiast bezpiecznie jest używać go wieczorem, ale tonik to też nie jest coś, co musimy użyć, jest to raczej taki dodatek do naszej pielęgnacji, tak więc spokojnie możemy ten krok pominąć. I teraz przejdźmy do czegoś, co odkryłam bardzo niedawno i jestem w sumie na etapie testów, bo sama nie wiem, czy to działa, czy to nie działa. I jest to, słuchajcie, coś, co nazywa się Argireline Solution 10%.
I bazując na tym, co jest napisane na stronie The Ordinary, ten produkt powinien zatrzymać, jak i również starać się usunąć zmarszczki na naszym czole, jak i również w okolicy oczu oraz również zapobiegać tym takim jakby ciemnym plamom pod oczami, z którymi ja się zmagam na co dzień i powiem Wam, że stosuję dużo rzeczy i one działają, te oczy wyglądają lepiej, natomiast wydaje mi się, że to jest po prostu coś, czego już się po prostu nie pozbędę, tak to już jest. Tak więc ja testuję, słuchajcie, ten produkt od około tygodnia i sama nie wiem, czy widzę jeszcze różnicę, czy nie, ale na pewno dam Wam znać w kolejnych filmach. Aplikowanie tego jest bardzo łatwe. Na stronie jest napisane, że musimy po prostu nałożyć go na nasze czoło i pod nasze oczy. I słuchajcie, ja oczywiście nie dotykam tą pipetką, pepitką, nie wiem, kiedyś coś mówiłam na moim filmie i chyba powiedziałam pepitka, a Wy powiedziałyście, że to jest pipetka, więc chyba jest to pipetka. Tak więc wsmarowuję to właśnie w okolice moich oczu, jak i również w moje czoło. I ja zawsze lubię sobie go dołożyć te tutaj te zmarszczki, które mam w okolicy moich ust, bo to jest po prostu, no po mojej mamie tak mam, no i co? No i co mam zrobić? No są te zmarszczki. I myślelibyście, że to już jest może wystarczająco na moje oczy, natomiast nie, ja będę atakować je podwójnie. I tutaj teraz będę używać tego Caffeine Solution 5% z EGCG i to jest również produkt z The Ordinary, który jest właśnie przystosowany szczególnie w okolicy oczu. I ja jestem już w połowie tego produktu i powiem Wam, że widzę naprawdę różnicę. Natomiast w te pierwsze 2-3 tygodnie, od kiedy zaczęłam używać tego produktu, to naprawdę widziałam ogromną różnicę. Natomiast teraz nie wiem, czy ta skóra wokół oczu się zaczyna już do tego przyzwyczajać, czy po prostu przez to, że jest taka pogoda i ja w sumie długo teraz oglądam seriale wieczorem i się może nie wysypiam do końca i może też dlatego te oczy tak wyglądają. Natomiast wciąż stosuję i wydaje mi się, że on naprawdę działa. I więc biorę pepitkę, pipetkę, pipetkę, Jezu, pipetkę. I słuchajcie, nakładam jedną kroplę i drugą kroplę pod moimi oczami. I oczywiście zawsze staram się nie dotykać, tak jak mówiłam, tą pipetką mojej twarzy, ponieważ nie chcę rozprowadzić bakterii. Tak więc wklepuję to pod moje oczy i jesteśmy gotowi do następnego kroku. Jeżeli chodzi o następny krok, to większość tych produktów, które ja używałam, już po prostu mi się skończyły i zastąpiłam je produktami z innych marek. No, głównie dlatego, że po prostu byłam ciekawa, jak te produkty wyglądają właśnie, jeżeli chodzi o inne marki, a nie tylko o The Ordinary. Jeżeli chodzi o poranną rutynę, to ja też nie jestem fanką takiego, wiecie, mocnego atakowania naszej twarzy, bo jednak ona jest wystawiona na słońce, potem nakładamy na siebie podkład i ja raczej te wszystkie rzeczy typu kwasy, retinole staram się używać wieczorem, bo wydaje mi się, że wieczór to jest po prostu idealny czas, żeby właśnie takie produkty na siebie nakładać, bo ta skóra będzie miała po prostu całą noc, żeby to w siebie wchłonąć i żeby po prostu to działało, a w ciągu dnia, wiecie, dotykamy tej twarzy w ogóle, więc Raczej nie jestem fanką, natomiast jeżeli właśnie chodzi o poranki, jednego dnia nakładam na siebie albo kwas hialuronowy w połączeniu z niacinamide, albo nakładam na siebie witaminę C w połączeniu również z kwasem hialuronowym. I tak jak widzicie, aktualnie używam tego kwasu hialuronowego z The Inkey List, ale wcześniej używałam kwasu z The Ordinary i był po prostu cudowny. Ale uważam, że kwas hialuronowy jest to produkt, który spokojnie możecie pominąć w swojej rutynie, dlatego że kolejny krem, o którym chciałam Wam wspomnieć, będzie już sobie zawierał ten kwas hialuronowy, więc to jest po prostu taki ekstra dodatek, jak macie po prostu, no nie wiem, ekstra kasę i chcecie się rozpieszczać, że tak powiem. Ale jeżeli macie skórę suchą i wrażliwą, to niacinamide z rana może nie być najlepszą opcją, także lepiej będzie zostawić go na wieczór, ale jeżeli chodzi o mnie, to to jest totalnie spoko, tym bardziej, że dzisiaj nigdzie nie wychodzę i w ogóle nie wspomniałam, że jest wiele produktów właśnie z witaminą C z The Ordinary, także spokojnie możecie sobie wybrać tam to, co po prostu będzie Wam pasować. Tak więc najpierw jedziemy z kwasem hialuronowym. O, zawsze jak się nakłada kwas hialuronowy, to ta skóra jest taka, wiecie, bardzo lepka, że tak powiem. I teraz będziemy nakładać na siebie ten niacinamide i jest to niacinamide 10% plus cynk 1%. I ja o tym produkcie zrobiłam cały filmik, także możecie sobie obczaić go tutaj. W sumie o kwasie hialuronowym też zrobiłam, więc też <laughs> możecie go obczaić. I słuchajcie, nakładamy ten produkt na siebie. To już jest u mnie, to już jest praktycznie końcówka. Już nie wiem, czy to w ogóle... Okej, coś mi się udało. Więc będę to nakładać na swoją skórę. Ok, więc już wyciskam naprawdę ostatki <laughs> tego produktu i również smaruję go po prostu w skórę. Pamiętajcie również, żeby nie zapominać o Waszej szyi, bo tam skóra jest jeszcze cieńsza niż na Waszej twarzy, więc naprawdę trzeba o nią zadbać. I teraz, zależnie od tego, jaki jest dzień tygodnia, dzisiaj niacinamide, jutro witamina C, przechodzimy do kolejnego kroku, którym będzie krem nawilżający. I ja przez bardzo długi czas używałam tego kremu z The Ordinary i był to ten krem Natural Moisturizing Factors plus kwas hialuronowy. I to jest mega krem. Powiem Wam, że on naprawdę bardzo dobrze nawilża. Jest bardzo lekki, właśnie idealny na dzień. Jeżeli chodzi o wieczór, to raczej nie. Powiedziałabym, że on jest troszeczkę za słaby, ale w ciągu dnia jest naprawdę idealny. Natomiast ja już go skończyłam i również zawiera w sobie kwas hialuronowy, tak jak wspomniałam, więc spokojnie możecie pominąć ten krok, który ja używałam wcześniej. Natomiast przez to, że aktualnie go nie mam, po prostu nałożę na siebie inny krem nawilżający. To jest akurat krem z marki CeraVe.
I słuchajcie, po prostu go... I ten krem nawilżający z The Ordinary kosztuje chyba 5 funtów czy coś takiego. Jest to naprawdę mega, mega, mega deal. I zdecydowanie jest on gdzieś tam w moim top, jeżeli chodzi o produkty z The Ordinary. I teraz ostatnim krokiem w mojej porannej rutynie jest Jezus Maria, jest oczywiście krem z filtrem. I jeżeli chodzi o markę The Ordinary, to oni mają chyba 2 czy 3 kremy z filtrem, ale one mają w sobie chyba SPF 15 czy SPF 20. I powiem Wam, że dla mnie to nie jest wystarczająco, bo w momencie, kiedy używamy SPF 15 czy 20, to musimy go po prostu nakładać na naszą twarz dosłownie co godzinę albo co półtorej godziny i to jest zbyt męczące.
Ok, sprostowanie. Tak naprawdę to The Ordinary ma SPF 30, natomiast ja kiedy ostatnio szukałam tego na stronie, bo chciałam sobie go kupić, to go po prostu nie było i znalazłam tylko te, które mają SPF 15.
Dlatego ja użyję mojego OG kremu z filtrem, czyli jest to Supergoop i to jest SPF 30. I zobaczcie na tą konsystencję, jest ona przezroczysta i taka jakby matowa, więc po prostu w momencie nałożenia tego na naszą twarz skóra staje się od razu taka jakby bardziej matowa i wygładzona i wydaje mi się, że jakby te wszystkie niedoskonałości wyglądają po prostu troszeczkę lepiej. <laughs> Nie wiem, czy to ma sens, ale naprawdę uwielbiam ten krem, uwielbiam. I pachnie, w sumie nie pachnie, ale jakby pachnie jak lato. I ja wiem, że produkty, które zawierają zapach, wcale nie są najlepsze, ale jeżeli chodzi o moją skórę, to ona naprawdę bardzo dobrze toleruje ten krem z filtrem. I oczywiście nie zapominamy o naszych rękach. I jesteśmy gotowe. Teraz mogę nakładać makijaż, którego nie będę nakładać, bo będę dzisiaj siedzieć cały dzień w domu, jak i wczoraj, i miesiąc temu, i 3 miesiące temu. Natomiast słuchajcie, tak to wygląda. Tak więc tak wyglądałaby moja rutyna, gdybym właśnie używała tylko produktów z The Ordinary. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Jeżeli tak, to nie zapomnijcie zostawić łapek w górę, subskrybować mojego kanału, jak i również obczaić mój Instagram i TikTok. I dajcie mi znać, co myślicie o tym filmie i też czy używaliście któryś z tych produktów i co myślicie o marce The Ordinary, jak i również jeżeli macie jakieś inne pomysły na to, jakie filmy chcielibyście zobaczyć na moim kanale, to również dawajcie znać na dole. A ja dziękuję Wam bardzo za oglądanie i do zobaczenia w kolejnym filmie. Pa!